Czas na spotkanie z gośćmi radia i telewizji JARD. Ze mną w studiu dwaj panowie. Klub motocyklowy Moto Retro F G, panowie Mirosław Socha i Tomasz Jacewicz. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam.
Witam.
Panowie, którzy mają w krwi domieszkę benzyny, jak sądzę. Mówić będziemy o drugim zlocie motocykli dwusuwowych na terenie malowniczo położonego kompleksu hotelowego firmy JARD nad Zalewem w Wasilkowie. Co w programie?
Oczywiście zamówiliśmy wspaniałą pogodę. Jest to doskonałe miejsce na zlot, na to, żeby biwakować, integrować się, wdychać opary i spaliny. Oczywiście słuchać wspaniałej muzyki, którą każdy motocyklista nosi w swoim sercu.
Panowie, jeżeli chodzi o program całej imprezy, z tego co widzę tutaj akurat na plakacie, w harmonogramie przygotowaliście wiele atrakcji, ale myślę, że słuchaczy, tych, których ten temat dotyczy, najbardziej interesuje to, jakie pojazdy będzie można konkretnie zobaczyć, obejrzeć, być może nawet się nimi przejechać.
No, liczymy na to, że uczestnicy zaprezentują swoje perełki, które gdzieś tam w zaciszach garaży pieczołowicie odrestaurowywali. Niemniej jednak na pewno warto będzie zobaczyć wytwory spoza krajów demokracji ludowej, zwłaszcza jakieś dwusuwy japońskie. Ale te pojazdy, które nie dotrą na teren zlotu, a są w naszym zasięgu, również pokażemy. C Z-ki, W S-ki, M Z-ki i W F M-ki pojawią się na naszym zlocie, bo nie zapominajmy, że takie pojazdy kiedyś dominowały na naszych drogach.
Warto powiedzieć, że każdy, kto słucha teraz Radia JARD, kto ogląda telewizję JARD, może w ten weekend być z nami i odwiedzić kompleks hotelowy firmy JARD nad Zalewem w Wasilkowie i być uczestnikiem drugiego zlotu motocykli dwusuwowych, co w szczególności powinno przyciągnąć fanów motoryzacji.
Atmosfera, przyjaźń i przede wszystkim chcielibyśmy dotrzeć do szerokiego grona motoryzacyjnej braci, nie? Żeby wszyscy, którzy nawet czasami nie mają dwusuwa, mogli przyjechać do nas, zaprezentować swoją maszynę, jednocześnie obejrzeć nasze perełki, które mamy do pokazania.
Słyszałem, że ta brać motocyklowa, brać motoryzacyjna w tym przypadku akurat jest bardzo silnie ze sobą związana i zjednoczona. Często się spotykacie?
No, przy okazji zlotów spotykamy się w sezonie bardzo często, bo w każdy weekend do wyboru jest wiele miejsc, które motocyklista może odwiedzić i są tacy, którzy potrafią w jeden weekend odwiedzić trzy zloty. My tego nie polecamy, zachęcamy, żebyście z nami zostali przez cały okres zlotu na przepięknych terenach nad rzeką w Wasilkowie, na terenie kompleksu JARD. Między innymi z tego powodu, że można poznać nowych ludzi, poznać nowe pojazdy, obejrzeć dokładnie szczegóły techniczne i myślę, że te osoby, które nie są związane z życiem klubowym, również będą się czuły wśród nas doskonale, dlatego że zapraszamy wszystkich posiadaczy motocykli i potencjalnych posiadaczy. Przyjedźcie, przekonacie się sami, że na zlotach jest przyjaźnie, miło i można wypocząć, a także wzbogacić swoją wiedzę.
Dokładnie, ta wiedza jest niezwykle wartościowym elementem. Niewykluczone, że jak to się zwykło mawiać, ktoś złapie bakcyla i poczuje, czym jest zapach benzyny, spalonej benzyny i być może będzie chciał mieć w swojej krwi jej domieszkę.
No, do dziś wspominam z dużym sentymentem zapach spalin z W F M-ki mojego ojca i myślę, że to są niezapomniane przeżycia, a już na pewno jest czymś takim przełomowym możliwość poprowadzenia osobiście motocykla.
Panowie, powiedzcie w kilku słowach, co was najbardziej przyciąga akurat do motocykli? Skąd ta pasja, skąd to zainteresowanie, a może nawet miłość?
Przede wszystkim to było coś takiego dla nas za mało lata nieosiągalnego. Mieli to starsi koledzy lub ich rodzice motocykl, za nim się biegało. Chciało się chociaż, żeby ktoś przewiózł, żeby w jakiś sposób dotknąć, czy się tym cieszyć, bo to było jednak troszeczkę pieniążków kosztowało. Nie zawsze te pieniądze były wysokie, jakieś takie ceny były. No a teraz się człowiek dorósł, troszeczkę z sentymentem patrzy na to, bo wie, że tam sąsiad miał, tam miał kolega, tam gdzieś za kimś się, jak to się mówi, się chciało mieć, a teraz jest to możliwe. Po prostu trzeba tylko chęci pracy odrestaurować, zrobić to, a przede wszystkim też pokazać innym ludziom, że takie sprzęty były, bo młodzież niestety nie widziała tego i oni teraz na nas, jak to się mówi, mogą w pewien sposób dotknąć tej historii.
Ale chociażby z tego względu warto być w ten weekend razem z wami.
Motocykl to wolność, możliwość przemieszczania się, poznawania nowych miejsc, nowych ludzi, nowego otoczenia. Więc przy okazji, jeżeli ktoś z nas jest w pobliżu jakiegoś zlotu, chętnie zajeżdżamy, żeby odwiedzić bądź poznać nowych motocyklistów, bo ta rzesza motocyklistów się rozrasta. Ludzie doceniają zalety podróżowania jednośladem, chociaż w naszych warunkach klimatycznych sezon nie jest zbyt długi, dlatego intensywnie staramy się go wykorzystać.
Cały teren kompleksu hotelowego firmy JARD nad Zalewem w Wasilkowie będzie po brzegi wypełniony motocyklistami i ich maszynami. Mają panowie okazję osobiście zaprosić słuchaczy i widzów do udziału w tej wyjątkowej imprezie.
Serdecznie zapraszamy. Oczywiście uczestnicy będą też mogli pojeździć po Białymstoku. Zwłaszcza liczymy na to, że osoby spoza naszego miasta będą miały sposobność poznania pewnych istotnych zakątków naszego grodu. Dla nich przygotowaliśmy konkurs terenowy. Myślę, że pozostali również będą cieszyli się z wspólnotą na tym zlocie, gdzie oczywiście do zareklamowania jest Kompleks hotelowy, miejsce na polu namiotowym, catering. Tak, oczywiście wszystko mamy na miejscu po bardzo przystępnych cenach, więc zapraszamy wszystkich do wspólnego wypoczynku i święta motocyklizmu.
To może jeszcze powiedzmy, jakie zespoły uświetnią swoimi koncertami wasze święto, święto motocyklistów.
No, trzeba zauważyć, że będzie ponad pięć kapel. Są ich nazwy umiejscowione na naszych plakatach, między innymi Jabberwocky, Deep.
Będzie N I P Obywatel, F B I, Blues and Rock.
Muzyki dobrej nie zabraknie. Przyjeżdżajcie, słuchajcie, biesiadujmy razem i będziemy później mieli co wspominać.
W ten weekend na terenie kompleksu hotelowego firmy JARD nad Zalewem w Wasilkowie drugi zlot motocykli dwusuwowych. Na ten temat rozmawialiśmy z panami z klubu motocyklowego Moto Retro F G, panem Mirosławem Sochą i panem Tomaszem Jacewiczem. Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia i za spotkanie.
Chcielibyśmy jeszcze nadmienić, jeżeli można, że to nie tylko jest zamknięty zlot dla dwusuwa. Jeżeli ktoś nie posiada jeszcze, zapraszamy każdym innym sprzętem.
W takim razie liczymy na państwa obecność. Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.